Hej, witam was bardzo serdecznie w pierwszym filmie z serii, nowej serii Crash of the Titans. Tak jest, właśnie postanowiłem nagrać kolejną, nową, ciekawą grę, coś nowego. Właśnie pierwszy, właściwie przedostatnia już jest to gra z serii Crash Bandicoot. Dlaczego właśnie Crash of the Titans? A dlatego, że po prostu tej gry praktycznie nigdzie nie widziałem. Więc yy, tak. Mm, o czym będzie ta gra? Ta gra, w sumie cała seria Crash of the Titans, Crash Bandicoot opowiada o takim <laughs> stworzeniu, trudno powiedzieć, co to jest, w każdym razie eksperyment złego doktora Cortexa, czyli Crashu. Więc na początek tak. Ustawmy urządzenie zapisu, jakim będzie nasz dysk twardy.
No i cóż tu dużo mówić. Zaczynajmy grę. Więc tak, na sam początek będziemy musieli sobie mm, się jakoś nazwać. Bardzo denerwujące <laughs> wybieranie znaków, ale jakoś trzeba to przeboleć. No, gdzie jest to w... Chociaż chyba szybciej było przez te numerki przejść. Ale dobra. Żeby już was nie zanudzać, zrobimy tak. Tak, trudność w grze. Weźmiemy sobie poziom normalny, bo na takim zazwyczaj przechodzimy grę. No i właśnie tą grę zagramy sobie na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, jak widać. Dlaczego w wersji na Xboxie? Bo w sumie ta gra wyszła naprawdę na dużo platform. Ale zagramy w wersji na Xboxie, dlatego że tutaj mamy w sumie najlepszą grafikę i bardzo dobrze się gra na Xboxowym padzie. Więc zaczniemy od wstępnej cutscenki, która się już ładuje. Być może słyszycie teraz jeszcze, jak napęd gdzieś tam odczytuje płytkę.
Episode one, A New Hop.
Więc zaczynajmy.
Crash, help me get this gizmo working!
A może słowo proszę?
At long last, the world will have a way to recycle butter!
Tak, i to jest Coco, przyjaciółka Crasha.
Hey, that was a good one!
Tak.
Okay, okay, hand me the transpalooper.
No to jest właśnie nasza postać.
<laughs> The purple thingy.
Nierozgarnięty Crash.
Oh.
I cóż to naciąga na tą piękną zieloną krainę? Nic innego jak sterowiec doktora Cortexa.
Is, is this thing on? Yeah? Ha ha! I'm back, babies! Surrender to Cortex!
Make a sucker!
Hey, genius, I can't actually hear you. I'm really far away and I'm flying like a hovercraft or something.
I will deal with them.
A to jest Aku Aku.
I have been fighting evil for many centuries.
What? You don't even got a body!
No tak. I doktor Cortex porywa Aku Aku oraz Coco.
Crash! Help!
I teraz będziemy musieli ruszyć im na ratunek. Wow.
I'm off to do bad things! Ta-ta!
No tak, i Cortex z łupem odleciał. No cóż, urządzonko się na coś przyda, bo przynajmniej uwolnimy Aku Aku.
Uh, I'm just gonna stay here a while.
A więc tak, zaczynajmy rozgrywkę.
Crash. To walk or run, simply move the left stick.
Właśnie, czyli lewym analogiem chodzimy, X-em atakujemy i kiedy coś rozwalimy, dostajemy coś takiego, co nazywa się Mojo.
To jump, press the A button. Press the A button again while in the air to perform a double jump.
Co to jest?
No, <laughs> gdy wejdziemy do domu, Crash skorzysta z toalety. Spoko. Dobra, więc tak, tutaj możemy porozwalać jeszcze coś nie coś, bo za właśnie rozwalanie rzeczy dostajemy mojo, które później jest swego rodzaju jakby doświadczeniem dla naszej postaci. No, niestety nie uda mi się tam wskoczyć. I za to będziemy mogli zdobywać nowe, nowe umiejętności. O, mojo w basenie. No niestety tam chyba nie wskoczymy. A, trudno. Jedne może możemy sobie zostawić. I tu mamy takie jakby krzaczki, takie jakby ananasy, które również po rozwaleniu dają nam mojo. Ale to jeszcze nie jest koniec y, mojo tutaj. Bo tutaj naprawdę jest sporo tego. I dostajemy również tutaj jabłuszka. Właśnie tutaj zamiast jabłuszek, które zbierało się w poprzedniej części Crasha, tu musimy zbierać wspomniane wcześniej mojo. Dobra. Coś jeszcze tu mamy do zebrania? Nie. Więc prujemy dalej. Tu mamy kolejny nowy rodzaj roślinki, którego musimy zaatakować około dwóch razy. Wtedy z niego również wypadnie całkiem sporo mojo. Dobra, tam był jeszcze nasz przyjaciel, ale niestety nie będziemy mogli go na razie uratować. Dobra, więc pozbieramy to, co mamy do pozbierania i chodźmy dalej. Ratować Aku Aku, którego spadł. Który spadł gdzieś tam. Dobra, i tu mamy właśnie taką kamienną tablicę, na której mamy informację właśnie na temat mojo. Jest to esencja życia, za której zbieranie dostajemy nagrodę. Więc tak, tu mamy dosyć ciekawe platformy, które się przewracają, gdy na nie wskoczymy, więc po prostu musimy dosyć szybko z nich schodzić.
Crash. Press the X button to smash stuff and collect magical mojo.
Tak, właśnie o tym mówi narrator.
The more you collect, the more powerful you become.
Dokładnie. Więc tak, tu jeszcze to zbierzemy, co mamy do zebrania. Jeszcze chodźmy w tę stronę, bo tutaj również coś nie coś mamy. <laughs> Chociażby skrzynkę. No, rozwal tego ananasa tutaj. Tak, jest. Kolejna doniczka. No i Koko się chyba wkurzy. Gdy dowie się, że nasz bohater porozwalał wszystko dookoła. O, białe morze. Najwięcej daje nam punktów. No i tu też mamy lianę, na której możemy się kołysać. Zaraz tylko tam muszę się dostać. Tak jest. I kiedy skoczymy i będziemy ciągle przyciskać przycisk A, bo na przycisku A skaczemy, o tym nie wspomniałem, będziemy mogli spowolnić nasz upadek. Bardzo fajne. No, słyszymy, że ktoś tam gada. Któż to? Zaraz się dowiemy.
Dobra. Rozwalamy to, co mam do rozwalania.
Those rodents be a threat compared to us rodents that are lanky and delightful and oh so nice.
I tutaj mamy naszych pierwszych przeciwników, który...
Well, allow me to educate you, my uneducated little chum.
No jeszcze tutaj rozwalimy.
Bandicoots, a medium-sized marsupial omnivore from the order...
I oto są Ratition. Tak nazywa się ten przeciwnik. Jest to kolejny wytwór doktora Cortexa. I właśnie musimy ich pokonać. Za każde pokonanie dostajemy tutaj jakby taką probówkę. Musimy ich pokonać sześćdziesiąt cztery, żeby zdobyć osiągnięcie w misji. I właśnie w misjach mamy osiągnięcia, za które później dostajemy dodatkowe punkty. Bo w sumie na punkty jest ta gra. Właściwie ta gra jest o tyle ciekawa.
Come on, Crash. Jump with the A button. Then press the A button again while in the air to do an air jump.
Again. No. Tu była mowa o podwójnym skoku, który przyda się tutaj.
Did you see any bandicoots?
No, I don't see any bandicoots, so be quiet, you silly.
Tak, i kiedy możemy nawet złapać tutaj się krawędzi
Why's the boss kidnapping mutants? Doesn't he like us like when he first met us?
i wskoczyć jeszcze raz. I tutaj widzimy dalej naszych kolejnych przeciwników.
There he is!
Wow, tłuką nas. Dobra, możemy jeszcze dokopać leżącego. No, mamy już combo jedenaście, ale niestety właśnie w lewym dolnym rogu mamy. W tej misji, żeby zdobyć osiągnięcie, musimy chyba zdobyć combo y, dwadzieścia pięć albo trzydzieści.
Face hurt, bro.
Co takie do końca proste może nie być. Zresztą i tak w porównaniu z tym, co będzie dalej, jest bardzo prosto. Tylko robienie kombosów wiąże się z tym, że nie zbierzemy wszystkich mojo.
Could you stop?
Dobra, combo szesnaście. Tak, i mamy już combo. Dostaliśmy combo kicka za zdobycie poziomu z mojo. Po przyciśnięciu back możemy zobaczyć tutorial. Musimy trzy razy szybko przycisnąć X. Raz, dwa, trzy. No, więc tak to wygląda. Okej, chodźmy dalej. Gra Crash of the Titans jest to, tak jak wspomniałem, przedostatnia gra z serii Crash i wyszła naprawdę na wiele platform. S-, y, wyszła między innymi na właśnie Xboxa trzysta sześćdziesiąt, na PlayStation dwa.
He's come for our tubers! Oh, boy!
Wyszła także na <laughs> Nintendo Wii, P S P, Nintendo D S a oraz Game Boy Advance, z czego te dwie ostatnie na Nintendo D S a i Game Boy Advance nieco różnią się od tych właśnie z innych platform, pozostałe są więc identyczne. Chodźmy dalej. Także taka typowa multiplatformówka. Dobra, kolejne. <laughs> Linia roślina z Mojo. Tutaj ich naprawdę jest całkiem sporo.
No i teraz pokażę wam kolejny chwyt. Jest to atak Y. Jest on dosyć mocny, ale za to powolny. Żeby nie było za różowo. Kolejny.
Crash. Press the A button when landing on a mushroom to go really, really high.
Kolejna podpowiedź. Jeżeli teraz skoczymy na grzyba.
Quick, sample it!
No, czekajcie, przeciwnicy moi. Jeżeli skoczymy na grzyba i kiedy spadamy, przyciśniemy przycisk A, wyskoczymy bardzo wysoko. Dobra, szybko mojo. Dobra, tu mam jeszcze kolejne roślinki.
Oh, the fighting fun begins now.
Dobra. <laughs> Ich teksty. Dobra.
Hey, it's not good.
Kolejny zmutowany szczur pokonany. Dobra, rozwalmy jeszcze tutaj. Co mamy do rozwalenia? I zbierajmy dalej mojo. I zdobyliśmy teraz jakiś obrazek. Będziemy mogli go zobaczyć po przejściu, no, że tak powiem, misji. Tak, zebraliśmy wszystkie mojo tutaj, więc chodźmy dalej. Teraz gra się nam lekko niestety przycina, no cóż, <laughs> uroki dużej ilości efektów i gry na wysokiej rozdzielczości. No, jeszcze ostatni mojo. Dobra, tutaj kiedyś spadłem sporo razy, więc tu trzeba być ostrożnym. No i tam widzimy coś nowego. A cóż to takiego? Chodźmy tutaj. Tu mamy... Wow, spadłem. Dobra, jeszcze raz. Tu mamy...
You've collected a Mojo Multiplier, Crash.
Właśnie.
For a brief time, you get bonus Mojo whenever you collect some.
Dobra, skończ gadać. To jest właśnie taki jakby mnożnik mojo. Kiedy go zdobędziemy, wypada nam dwa razy więcej mojo przez określony czas. Słyszymy właśnie tutaj cykanie, które cyka coraz szybciej. Tak, i teraz mamy tutaj taki niebieski obłok. Cóż to takiego jest? To jest jakby taka sekretny pokój, w którym mamy misje dodatkowe do wykonania. I w tym właśnie pokoju będziemy mieli za zadanie zbierać pięć tysięcy zielonych mojo. Dobra, na początku mojo spadają z tyłu, ale później coraz więcej ich pojawia się z przodu i później warto trzymać się lewej strony, bo tam będzie wypadało ich coraz więcej i białych mojo, które są najcenniejsze. Właśnie o tym tutaj mówię. Dobra, potrzebuję na szybko jeszcze... O właśnie, te białe mojo, które tutaj spadło. I mamy pięć tysięcy siedemset mojo, czyli ponad siedemset, które było wymagane. Choć tutaj zielone mojo cały czas wypadają, ale one są nam do niczego niepotrzebne niestety. Właściwe mojo wypadło nam z tych oto tutaj <laughs> nie wiem, skrzynek, które musimy porozwalać. Wypada ich całkiem sporo, jak widzicie.
Te skrzynki są dosyć mocne, trzeba w nie uderzyć parę razy, chociaż... Nie, nasz nawet mocny wykop nie jest w stanie rozwalić jej. No, na te trzeba uważać, bo one są <laughs> wybuchowe. Dobra, więc aktywujemy wszystkie po kolei i od końca zaczynamy zbieranie mojo. Tak nie trudno się domyśleć, one mogą nas zranić. Na szczęście w tej grze na samym początku nie mamy do czynienia z Nitro, które... O, i dostaliśmy kolejne pierwsze osiągnięcie na Xboxie. Magic. Mojo Magic. dziesięć G na mój profil. Fajnie. Dobra, teraz mamy tutaj kolejne platformy, które się przekręcają w razie, gdy na nich stoimy. Dobra, kolejne roślineczki do rozwalenia. I idziemy dalej. Tak, grafika w tej grze jest całkiem fajna. Muszę przyznać. W wersji na PlayStation dwa czy na P S P, które również posiadam. Niestety nie, nie zobaczyliśmy, nie zobaczylibyśmy, <laughs> ciężkie słowo, tego efektu, który mamy tutaj.
Avenge me!
No i co, będzie combo kick jakiś fajny? Niestety nie. Wow, troszeczkę mojo niestety nam przeleciało koło nosa. A bardzo ważne jest, żeby w tej misji zdobyć go jak najwięcej, właśnie żeby jeszcze mieć kolejny poziom, bo wtedy nauczymy się, bodajże on się nazywał Old School Kick, taki ruch. A tak w sumie, bardzo fajny. Wow, tutaj trzeba uważać, można wpaść do wody. Dobra, kolejne krzaczki z mojo. No i dostaliśmy kolejne życie. Żyć mamy jak na razie cztery. Na czym stracić życie? No może nie będę wam pokazywał na razie. <laughs> Stracimy na pewno nie raz. Dobra, kolejna podpowiedź.
Crash. While in the air, repeatedly press the X button to spin and slow your fall.
Czyli nic nowego, o tym wam już powiedziałem. Crash niczym śmigło może spowolnić swój upadek. Wow, spadliśmy z grzyba. Tak jest. Tym też możemy atakować w sumie, ale to jest dosyć cienki atak i zadaje dosyć wolne obrażenia. Masz jabłko. Nie wiem, czy też zauważyliście, po lewej stronie mamy właśnie pasek życia, ale po prawej mamy również drugi pasek życia, który jest teraz niewidoczny. Dlaczego? Bo w tej grze możemy grać w trybie cooperative z drugą osobą.
Good job, Crash. You destroyed one of the bad guys' surveillance robots.
Tak jest.
Destroying all of them earns you greater rewards.
Rozwaliliśmy właśnie teraz pierwszego naszego Spy Robota, za którego dostaliśmy kolejne osiągnięcie i pięć G na naszego Xboxa. Jej. Nabiję dzisiaj punktów. Coś tak czuję.
Go the silly putty!
Dobra, kolejny. Kolejne Ratisheny. No jeszcze jeden. Dobra.
Prawym analogiem, nie wiem czy wspomniałem, możemy obracać sobie troszeczkę kamerę. Niestety dosyć ograniczone pole <laughs> obrotu. Szkoda, że tej opcji nie ma na P S P. Bo mamy tylko jeden analog. A czasami się nawet przydaje. Dobra. No i teraz co my tu mamy? Kolejny Spybot. Drugi w tej misji. Drugi z trzech. W każdej misji mamy trzy Spyboty, które trzeba oczywiście rozwalać, żeby doktor Cortex nie mógł nas szpiegować. Chociaż i tak, zanim do niego dojdziemy, to i tak <laughs> zobaczy nas przecież. Więc w sumie trochę mało logiczne, ale dobra. Dobra, co mamy, jeżeli wyskoczymy z tego grzyba dosyć wysoko? Nic, a z tego też nic. No i tutaj widzimy jak... Jeszcze nie widzimy, widzimy loading. Ratishany próbują uwolnić Aku Aku i pojmać go. Ale to niby on chciał walczyć ze złem tego świata. I teraz będziemy musieli zmierzyć się z całkiem sporą ilością Ratishenów. I tutaj będziemy mogli nabić w sumie yy, kombosa. O, poznaliśmy teraz nowy atak, który skutkuje <laughs> nie najlepiej. Ale przynajmniej nim można nabić naprawdę dobrego combo.
More, more, more! Oh, boy, no.
Dobra. Bierzmy to mojo, które zostało. Niestety jeszcze nie nabiliśmy e, odpowiedniego kombosa do osiągnięcia w misji. Ale mamy już old school kicka, jej! Dobra. I uwolnimy teraz Aku Aku. <laughs> Jak ci się męczyli.
Thank you, Crash. My powers were useless against them.
<laughs>
Dark magic is behind these creatures. Strange things are afoot.
Uuu.
Yes, I know I don't have feet. Let's just go already.
Wow, co to? To kolejny nowy stwór. <laughs> I bardzo odważny Crash. Właśnie.
Crash, hold the right trigger to use me to block enemy attacks.
Nie czy... Nie, nie da się rozwalić tej klatki. Ale tu pojawiają się kolejne stworki.
That's my face, though, so go easy on it.
Kolejne Ratishany. Od teraz będziemy mogli się bronić. Wow.
Stung like a moth.
Patrzcie.
Oh, that's just great.
Wow, wysadzili się. Właśnie to jest jeden z takich mocniejszych ruchów tych postaci. Poczytać o nich będziemy mogli na końcu misji. Więc rozwalmy tutaj, co mamy do rozwalenia dalej. Tak jest, potrójny tylko. I wszystko mojo jest nasze.
Tak, i teraz właśnie mamy podpowiedź o tym ruchu, o którym wspomniałem, czyli mocniejszym wykopie. No i tutaj pojawia się kolejny nasz nowy przeciwnik, jakim jest Spike. Straszny mutant. Węszył Ratisheny. I patrzcie, jaki on straszny. A oto i jeden z jego ruchów. Teraz fajna muzyczka. Szybko zbierzmy te bardziej wartościowe mojo. Trzeba być na niego ostrożnym. No i właśnie tu przydaje się nasz mocniejszy wykop. I teraz, gdy przyciśniemy B, możemy na niego wskoczyć i użyć naszego Aku Aku. I dzięki temu kontrolować tą dużą, straszliwą bestię. To jest właśnie nowość, jaką e, oferuje nam Crash of the Titans. I można tutaj robić Claw Combo trzy razy X-em lub po prostu na A użyć jakiegoś ruchu kolcami, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Musimy zrobić coś takiego. Tak jest. I na górze teraz pojawiły się dwa paski. Jeden zielony to pasek życia. Z kolei fioletowy to pasek energii naszego stwora.
Sally forth! An enemy, a silly enemy.
Tak, i tutaj możemy robić nasz Claw Combo.
Right in the life.
Tak jest, możemy nazbierać całkiem sporo mojo.
Two. Lovely.
Tak jest.
Life in peril.
Wow, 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 wow. Zbiera się to wszystko.
Mayday!
<laughs> Mayday. Patrzcie, jednym ciosem rozwala Ratisheny. Naprawdę bardzo silny stwór.
Into the
He's making us
Tak, pozbierajmy to wszystko, co tutaj leży.
Oh boy. Oh boy!
Dobra, jeszcze jeden tutaj ananasik nam został. No i po pokonaniu tutejszych stworów mamy możliwość przejścia dalej, ale oczywiście musimy pozbierać wszystkie morze, jakie tutaj możemy zebrać. I korzystając z stwora możemy zniszczyć ten tutaj krzak, którego wcześniej zniszczyć nie mogliśmy. Dobra, ciśniemy tutaj tym mostem.
Oh, he looks juicy and delicious. Head injury.
A zaraz, yy, chwilę, wrócę się jeszcze na chwilę. Muszę zobaczyć, czy nie pominąłem. Nie, nie pominąłem. Dobra, idziemy dalej. Na naszym wspaniałym mutancie. <laughs> Fajnie Crash na nim jeździ. Tak, i pojawi się tu drugi i mamy już wszystkie spyboty, a ten tutaj rozwalił wszystko w koło. Dzięki czemu mamy mojo. To teraz my użyjemy kolców i weźmy sobie nowego stworka. Kiedy weźmiemy sobie nowego z poprzedniej mm, kij, dając nam znów pożyteczne mojo. Tak, już powoli dochodzimy do zdobycia właśnie osiągnięcia.
Crash is here!
Oh, boo-hoo!
Dobra, tak, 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 tak. Zniszczmy wszystkie stwory tutaj. I powoli misja dobiega końca, a my dalej nie mamy naszego combo. Ale pojawiły się tu kolejne trzy stwory. Kurde, gdzie ja te combo nabiję? Będę musiał jakoś tutaj. Dobra, na początek rozprawmy się z tymi większymi. Tak, slow motion i na kolejnego stworka. A jest, to jest siła. Dobra, znowu mojo. I zbieramy kolejnego.
Get that bandicoot's a bandy
O, Mojo Multiplier. Dobra, tej kuli możemy zniszczyć naszego stworka i przy okazji zniszczyć kulę i dostać...
Send help and cheese.
Dobra, mamy combo.
I'm just, I say.
Chyba, zaraz, dwadzieścia pięć było combo? Nie pamiętam. Ale w każdym razie mamy Mission Master. Dobra, ten stwór będzie nam jeszcze potrzebny. Jump na niego. I pojawia się kolejny stwór. Całkiem sporo ich tu teraz będzie się pojawiało, więc walczmy, walczmy. Dobra, bierzmy świeżego, bo ten, temu się dostało. Wow, wow, tłuką nas. Z dwoma mogą być problemy. Patrzcie, kolejne yy, Ratisheny się pojawiają. Dobra, nabijemy na nich znowu komba.
Heroes bad.
No, siedemnaście niestety tylko. Dobra, mamy Mojo Multiplier. Wow, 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 wow. Życie nam się kończy. To niedobrze. Dobra, i potrzebujemy tego stwora, żeby móc przejść dalej. Dobra, rozwalamy to wszystko, co tutaj mamy. A po co nam ten stwór? A po to! Tak jest! O, mamy kolejne osiągnięcie pięć by pięć, żeby zniszczyć tutaj tą kłodę i móc przejść dalej. Ale czy aby na pewno wszystko rozwaliliśmy? Nie. Został jeszcze jeden ananas. Także, kiedy przejdziemy tutaj, tak jest, zaliczymy misję. A combo kick tylko piętnaście. I za to dostajemy złoto. Mamy Mission Master. Zdobyliśmy sześćdziesiąt, pokonaliśmy sześćdziesiąt pięć Ratishenów na sześćdziesiąt pięć do pokonania, do osiągnięcia. trzy Spyboty, combo kick piętnaście. Za to mamy dodatkowe punkty i dostajemy informacje na temat stworków i wszystkiego po kolei. Więc teraz gra się zapisuje.
Kiedy damy continue, trafimy do wyboru misji. I teraz możemy sobie na przykład podejrzeć stan naszego bohatera. Jak na razie mamy tylko jedną, e, jeden, jedną gwiazdkę. O. Mamy, możemy tutaj sobie też jeszcze raz zagrać w nasz epizod. Możemy jeszcze raz sobie przejść Mojo Room. Możemy także zobaczyć obrazki z epizoda oraz informacje na temat poszczególnych stworów, więc zobaczmy.
The Rat Mission.
Właśnie.
These little guys were created by Uka Uka's mojo and Cortex's science. Luckily for us, they're as fragile as they look.
Hm.
Oh, I could wail into these nerds all day.
Tak, możemy sobie tutaj teraz odsłuchać yy, głosu tej postaci.
Science! Hello there. Hellos. Oh, the biting fun begins now.
Tak, ten jest najfajniejszy.
<laughs>
Możemy również zobaczyć sobie info o Spike'u.
The Spike. This sneaky character likes attacking bandicoots from below, petty larceny, and romance novels.
Lewym analogiem możemy sobie obrócić.
All very bad habits.
Hmm, możemy odtworzyć jego dźwięk. Wspaniała przemowa. No cóż, ale to wszystko w dzisiejszym filmie. Pierwszym filmie z serii Crash of the Titans. Mam nadzieję, że wam się jako tak gra spodobała i to w sumie tyle. Więc ja z wami się żegnam. To do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Crash of the Titans, gdzie zajmiemy się drugim epizodem. To cześć!